Bo za sto lat nie będzie nas, co użyjem to dla nas, bo za sto lat nie będzie nas. Siekiera, siekiera, motyka, piłka, szklanka w nocy, nalot w dzień łapanka, siekiera, motyka, piłka, gaz, uciekajmy.
Te i inne piosenki zgrabnie wykorzystane w spektaklu muzycznym Kurek Polski znamy i chętnie śpiewamy. Miała baba koguta, Cicha woda, U cioci na imieninach czy superszlagier biesiadny Hej Sokoły. Folklor wiejski i miejski w ciekawych aranżacjach, mieszanie pastiszu z jazzem, łączenie stylów muzycznych. Tak można określić projekt Tomasza Gołębiewskiego, koncert mistrza Filharmonii Łódzkiej oraz jego zespołu Q-Band. Zaś wysoki poziom interpretacyjny i wokalny zapewnił śpiewający aktor Zbigniew Zamachowski.
Hej, tam gdzieś z nad czarnej wody siada na koń kozak młody, czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czulej z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, rzeki, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń.
Nie, nie myślimy o tym, że to jest, to ma być pod publiczkę. To ma być oczywiście coś, co jest absolutnie czytelne i ma się, że tak powiem, identyfikować z ludźmi i mamy świadomość, że bazujemy na materiale, który popularnie zwie się, nie wiem, pieśnią biesiadną, natomiast za tym stoi fantastyczna aranżacja, em, symfoniczno-jazzowa właściwie, świetni muzycy i jak pan pewnie tego słuchał, to są dość niebanalne te aranżacje, które zupełnie jakby na inne piętro wrzucają te, te utwory. Z kolei ja się wziąłem <laughs> stąd właśnie, że ja uwielbiam różne takie wyzwania i w przeróżnych rzeczach biorę udział. Często, nie wiem, grywam, a to czytam Historię żołnierza do muzyki Strawińskiego, która jest piękna, niezwykle trudna, czy, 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 czy jakieś inne utwory słowno-muzyczne. I to jakby na, na bazie, jak na tej fali mojego zainteresowania muzyką w ogóle e, i eksperymentów muzycznych jest to zdarzenie.
Zbigniew Zamachowski i zespół Q-Band Tomasza Gołębiewskiego bisowali kilkakrotnie, a na koniec otrzymali zasłużone podziękowania od prezydenta Sieradza Jacka Walczaka i jego małżonki Beaty.
Wina, wina, wina dajcie, a jak umrę, pochowajcie.
Spektakl Kurek Polski w Sieradzkim Centrum Kultury był ósmym koncertem trzynastego Wędrownego Festiwalu Kolory Polski. Kolejne koncerty odbędą się do drugiego września w kilkunastu miejscowościach województwa łódzkiego.